Nie chcę mówić o tym, co mógłbym dziś osiągnąć. Wolę wziąć sobie majka i nagrać to kombo. Jestem dobrą mordą od czasu do czasu, bo na ogół nie mam czasu, bo pracuję zawczasu. Słów głęboki zasób mam, idę w taką stronę, że większość z tej postaci byłoby zagubione. Ha, pułapem moim piedestał, widzę gęby uciszone, a szmaty uciszone. Panu zdejmij koronę, bo nie jesteś księżniczką. Kręci ciebie władza, którą zawdzięczasz cyckom. Ha, kiedyś zostaniesz sama, ode mnie to wszystko, ej. Hej, a co by tu nie wyszło, to i tak jestem sobą. Kiedyś przyjdzie rachunek, jaką byłem osobą. Wtedy stanę obok i popatrzę na to. Nie omieszkam powiedzieć, mam satysfakcję szmato, ej. Nie chcę kurwa słuchać, jaki kiedyś wredny byłem. Nie chcę nawet myśleć, ile hajsu przepieprzyłem. Szybkie hajsy, szybko żyłem i się szybko pomyliłem. A gdy glebę zaliczyłem, jeden wdech i przeliczyłem. Co ważne, popieprzyłem, zrozumiałem, nauczyłem. Ha, ważne jak, a nie za ile. U, rap mnie wabi jak karabin w Arabii. Potrafi zabić marnym tekstem, mówię pas, to nie żart. Może się uśmiechnie szachy i to wytrwale niczym graf. Trap kulturę propaguje, wypluwając co mnie trapi. Ma eksplodować flow, tak nakazał mi Kaddafi. U, nienormalny, nielegalny wpływ na ludzi też mam zdalny. Synom tworzę rap, to nie tekst o T V farny. Nie odwoję trafię szlak, a w głowie pokój niczym Gandhi. Uuu, wyimaginowany świat, lecz podoba mi się taki. Implodować strach, to przydaje się chłopaki. Internować nas, nierealny jak mit jakiś. Mówi, że stoisz za kimś, a ten ktoś za tobą. Wolałbym tak nie mówić, stoję wyłącznie za sobą. Kurwa, ufajmy słowom, ej. Nie chcę kurwa słuchać, jaki kiedyś wredny byłem. Nie chcę nawet myśleć, ile hajsu przepieprzyłem. Szybkie hajsy, szybko żyłem i się szybko pomyliłem. A gdy glebę zaliczyłem, jeden wdech i przeliczyłem. Co ważne, popieprzyłem, zrozumiałem, nauczyłem. Ha, ważne jak, a nie za ile. No to siemano pany, no to siemano pany. Może wkrótce się spotkamy.